Halo, cześć, witajcie ziomeczki, z tej strony ja i dzisiaj przeprowadzimy badanie, czy opłaca się kampić przy sejfie na Starku. Zagramy 10 gier, z czego wy zobaczycie urywki i w każdej z nich będę leciał na Starka, będę szybko zbierał bronię, a potem kampił przy sejfie i na koniec zliczymy, ile razy zdobyłem mityki, ile razy mnie zabili, ile razy zdobyłem sejf. No to co? Lecimy. A więc dobra, czat, jak widzicie, dolatujemy do Starka, teraz szybko zbiorę jakiekolwiek bronie. Okej, to i Famasa. I udaję się do sejfu. A więc dobra, czat, jak widzicie, ja już jestem na miejscu, niestety mam mało HP, bo tamten chłop mi trochę zabrał. Ale mam nadzieję, że nie przeszkodzi mi to. No i co, czekamy teraz na chłopa z kartą. Okej, i teraz wybiegnie tu na nas. O nie, czaty! Jak widzicie. No i jak widzicie, czaty, w pierwszej grze, pomimo długiego czekania, przyszedł do nas ten chłop i on z tego co widzę też... A nie, on miał kartę. No więc dobra, czaty, w pierwszej grze niestety się nie udało. No i co, lecimy do drugiej. No więc okej, czaty, jak widzicie, już jestem w drugiej gierce, jestem przy Starku, nie mamy, jestem przy sejfie na Starku, nie mamy strefy. No i co, czekamy teraz na osobę z kartą. O, no więc chyba, czaty, idzie osoba z sejfem, z kartą. I czaty, mamy to. W drugiej gierce, jak widzicie, udało nam się zdobyć mityczne rzeczy. No to co, dobra, czaty. No to widzimy się w następnej. No więc okej, czaty, jak widzicie, jestem już tutaj na miejscu. Mam tylko niestety pompę ładowaną i PMA. Są tu bardzo duże dymy, dlatego, no co, no czekam na ludzi. Okej, czat, jak widzicie, mamy człowieka.
I on chyba nawet nie miał karty, czy on miał kartę? Zobaczmy. Nie, on też nie miał karty, okej. No jak widzicie, przyszedł inny człowiek, dlatego w trzeciej grze niestety nam się nie udało. To lecimy do nexta. Okej, czat, jak widzicie, niestety teraz ktoś mi zniszczył tutaj tą ścianę, dlatego ja będę kampił w tym miejscu, tu w krzakach przed sejfem. No i co? Czekamy na osobę z kartą. Okej, czaty, jak widzicie, chłopiec już... No nie. Wiecie, czat, chciałem mu rzucić granaty, ale chłop się chyba domyślił, ale jak... Okej, ale czaty, no niestety w tej czwartej już chyba grze niestety nie udało nam się, no i chłop... Nie, bo chłop po prostu zabudował się, zabudował ten sejf, który był pęknięty, a ja mu tam chciałem granaty rzucić. Tak to bym go wyeliminował, ale niestety. No więc dobra, to lecimy do kolejnej, piątej już gierki. Okej, czat, jak widzicie, jestem już na miejscu. Mam, no dosyć sporo fajnych nawet broni. No i co? Czekamy. Okej, czaty, chyba idzie... Okej, czaty, no i mamy to. Czyli... Znaczy nam się po prostu udało, no co ja mam, czaty, więcej powiedzieć. Teraz idę oddać te rzeczy jakiemuś bambikowi, bo mi się nie chce grać tej gry. No i co? Widzimy się w kolejnej gierce. No więc okej, czaty, jestem, to jest już chyba... Tak, to jest już szósta gierka z tego co widzę. Czyli już jesteśmy w połowie. No to dobra, czat, tak jak poprzednio, widzimy się wtedy, kiedy przyjdzie do nas chłop. Okej, czaty, chyba idzie tutaj chłop z kartą. Tak, to on. No więc okej, czaty. Jak widzicie, znowu zdobyliśmy kartę.
No i zrobię tak jak w poprzedniej gierce, oddam to Bambikowi, bo naprawdę bardzo, ale to bardzo mi się nie chce grać. No więc okej, czat, jak widzicie, ja już tutaj jestem, gdzie zawsze. No i czekam na osobę z kartą. I tyle. No to co? Czekamy. Okej, czaty, chyba wreszcie mam nadzieję, że to jest osoba z kartą. No, ale dobra, czaty. Naprawdę, czekałem w tej grze bardzo długo, około 20 minut może. Nie no, może 15. I dopiero teraz chłop przyszedł i jeszcze chciałem tylko, chciałem jeszcze tylko zobaczyć, czy chłop miał kartę. Nie, on nie miał karty. Więc nie wiem, albo jeszcze Iron Man żyje, w co wątpię, albo po prostu ktoś gdzieś schował tą kartę. No ale co? No widzimy się w kolejnej gierce. No więc dobra, czaty, jak widzicie, znowu jestem tu, gdzie zwykle nie ma strefy, co oznacza, że nie będę czekał 20 minut. No i co, no tak jak wcześniej, zobaczymy się, jak ktoś tu przyjdzie. Okej, czaty, jak widzicie, przyszedł gość. Niestety mnie cały zostawiłem mu 20 HP, ale czy miał? Nie miał karty, więc znowu albo Iron Man żyje, albo... No nie wiem. Ale tak już strefa się zbliżała. No i dobra, to co? To była już ósma gierka. Tak, to była ósma gierka, no i lecimy do dziewiątej i dziesiątej. No więc jak widzicie, czaty, ja już tutaj jestem przy sejfie. Niestety jestem w samym środeczku strefy, co znaczy, że znowu będę pewnie musiał długo czekać. No i co, no widzimy się, jak ktoś przyjdzie. Wiecie, o co chodzi. Okej, czaty, ktoś tu chyba wchodzi. Okej, zlejzerował mnie, jak nie wiem co. Tak, teraz słownie akurat. Ale czy on miał kartę do sejfu? Ten nie miał, to jeszcze szybko zobaczę, czy ten drugi ma. No i taka szybka informacja, tak, ten drugi chłop, czyli tamten, jak widzicie, miał kartę, właśnie ją wydropił. No więc dobra, no to lecimy do ostatniej dziesiątej już gierki. No więc okej, czat, jak widzicie, no ja mówię wam to za każdym razem, ale okej. Jestem przy sejfie i czekamy na chłopa.
O, czaty! Tak, nie spodziewałem się, że tak szybko. Jeszcze. I okej. Mamy czat kartę. Tak, okej, więc można powiedzieć, że nam się udało zdobyć tę kartę. No więc dobra, co czaty? Widzimy się na podsumowaniu. No więc okej, czaty, jak widzieliście, 4 razy udało mi się zdobyć kartę. Dwa razy nie przyszedł nikt, ani nie przyszedł nikt z kartą. Nikt z kartą nie przyszedł. No i sejf został zamknięty do końca gry. Dwa razy przyszedł chłop z kartą, czy przepraszam, 4 razy przyszedł chłop z kartą i mnie zabił. Nagrywałem ten film około 2 godzin i teraz idę sobie go montować. A jeżeli film wam się spodobał, zostawcie subika na kanale i łapeczkę w górę. No i co? Do następnego. Live w poniedziałki, środy i piątki. Trzymajcie się. Na razie.